Lokalizacja to klucz do sukcesu każdej inwestycji w nieruchomości. Oto najważniejsze czynniki, jakie musisz wziąć pod uwagę, wybierając swoją inwestycję w mikrolokal. Po pierwsze, odległość do centrum, a właściwie nie odległość, tylko czas dojazdu. W przypadku Platanowa Park do centrum Warszawy można dojechać w dwadzieścia jeden minut pociągiem, kolejką W K D. Można też wybrać komunikację miejską autobusową. Autobus jedzie do centrum Warszawy kilkanaście minut. Również na lotnisko na Okęcie z Platanowa Park można dojechać w ciągu kilkunastu minut. Druga kwestia, która jest bardzo istotna w przypadku lokalizacji, to sąsiedztwo. Z jednej strony w sąsiedztwie powinny znajdować się punkty, które zapewnią realizację najbardziej potrzebnych usług, typu sklep, typu apteka, ale również, to co jest istotne, tereny takie do rekreacji i do odpoczynku. Naprzeciwko, przez ulicę Platanowa Park znajduje się przepiękny park, który jest ogólnodostępny. Park ma ponad hektar powierzchni. Jest w tym parku siłownia plenerowa, jest plac zabaw, jest świetlica, jest zarybiony staw. Ten park będzie powiększony o dodatkowy hektar. Gmina już pozyskała teren, jest aktualnie w trakcie projektowania i wyboru koncepcji, jak ma być ten park zagospodarowany. W związku z czym będzie można skorzystać z uroków inwestycji w mieście, ale jednocześnie pod miastem, dzięki czemu cisza, spokój, świeże powietrze będą w stanie pomóc się zregenerować i sprawić, że funkcjonowanie stanie się zdecydowanie lepsze. A co Ty sądzisz o inwestycji w taki mikrolokal? Napisz w komentarzu.